Osobom, które są powyżej 18 roku życia, które się czują zdrowo, to zapraszamy wszystkie. Mogą przyjść, dowiedzieć się, jakie mają wyniki badań laboratoryjnych, mogą się dowiedzieć o stanie zdrowia, by zostać przebadanym, no i ewentualnie wtedy dopiero wyrazić bądź odmówić oddania krwi. Tak? Generalnie nie ma się czego bać i zapraszamy wszystkich.
Co myśli pan o akcji Niezależnego Zrzeszenia Studentów pod tytułem Wampiriada?
Jest to bardzo dobrze zorganizowana organizacja, która właśnie gromadzi tutaj wiele młodych ludzi na zbiórce krwi. No, w ciągu 3 dni przyszło bardzo dużo ludzi, przyszło grubo ponad 300 osób, gdzie około 300 osób oddało krew. Bank krwi się w ten sposób zapełnia. Uczy to też młodych ludzi solidarności wobec ludzi, którzy gdzieś tam potrzebują naszej pomocy. Jest to generalnie bardzo dobry pomysł.
Przede wszystkim chcielibyśmy wszystkim podziękować.
Dziękujemy.
Dziękujemy <laughs> właśnie za tegoroczną edycję Wampiriady, na której oddało krew 268 osób. Po dwa razy tyle było osób chętnych. Maślak nadal liczy, jak wszyscy widzą.
Dużo.
Dużo, dużo. W takim razie dziękujemy jeszcze raz. Zapraszamy jeszcze na kolejne edycje Wampiriady organizowane przez Politechnikę Poznańską i NZS. Na jesień, to będzie około października, listopada.
Tak, a ogólnie zapraszam Was jeszcze do wzięcia udziału w Wampiriadzie na innych uczelniach. Działamy do końca miesiąca.
Do maja.